Witamy w kolejnym filmie na kanale Grupy Krukowiak. Dziś zrobimy trochę nietypowo. Nie będzie o maszynach, nie będzie o produktach firmy, nie będzie nawet o samej firmie, ale będzie o naszej lokalnej społeczności. Gościmy dzisiaj trenera oraz zawodników Klubu Sportów Siłowych Husaria i chcemy trochę opowiedzieć o takim, powiedział, przełamaniu stereotypów, że sporty siłowe to nie jest tylko tężyzna, to nie są wielcy zapasieni zawodnicy, to są również młodzi chłopacy, mają swoje marzenia i tak naprawdę mimo młodego wieku mają bardzo fajne wyniki. Witam Was wszystkich.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może zaproponował na początku, każdy się przedstawi, powie powiedzmy od ilu lat ćwiczy i jakie ma wyniki, jeżeli chodzi o takie już powiedzmy typową reprezentację, tu z tego co wiem to Polski tak naprawdę, tak? No zaczniemy może od lewej strony.
Nazywam się Damian Matuszewski, mam 16 lat, od 5 lat ćwiczę podnoszenie ciężarów.
A jeżeli chodzi o wyniki, to widzę, tych medali jest trochę.
Jest trochę tych medali.
Najbardziej znane może takie, co powiedzmy gdzieś tam dadzą sobie do myślenia, jakie to są wyniki, jak cenne, ile pracy kosztowały.
Jest to pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski do lat 15, które odbyły się w poprzednim roku w Nowym Tomyślu.
Kolejna osoba?
Kacper Filipiak, 13 lat, trenuję od 4 lat i mam praktycznie bardzo duże wyniki jak na swój wiek, bo to jest 90 kg w rwaniu i 100, 120 kg w podrzucie.
No to 90 kg to byś mnie wyrwał do góry w kosmos, to nie wiem, wyleciał, nie?
Jest obecnie jest najlepszym 15-latkiem w Polsce.
No to gratulować, gratulować. Kolejni chłopacy?
Maciej Szymański, 18 lat i ostatni wynik to wicemistrzostwo Polski do lat 20.
No i widzę pod ciężarami aż stół się ugina, jeżeli chodzi o nagrody. Puchary, znaczy puchary, medale.
Troszkę tego jest, fakt.
I ostatni z chłopaków?
Włodarzewski Michał, mam 16 lat, trenuję ponad 3 lata. Moje największe osiągnięcie to wicemistrzostwo Polski. I moje wyniki to rwanie 101 kg i podrzut 130.
No to tak jak sami widzicie, tak wielu klientów naszych może oglądając ten kanał zobaczy sobie, że sporty siłowe to nie tylko, tak byśmy każdy myślał, że kulturyści, wielcy mężczyźni, ale to są chłopacy i tak naprawdę, którzy, co słyszymy, od kilku lat ćwiczą i pomimo tych młodych wieków mają naprawdę fajne wyniki, ale wyniki nie biorą się znikąd. Jeżeli chodzi o samo dojście, o bezpieczeństwo nad tym sportem, może zapytamy tutaj trenera, pana Tomasza, jak to wyglądało, jeżeli chłopaków, od jakiego wieku można zacząć ćwiczenia?
Praktycznie podnoszenie ciężarów <clears throat> trenujemy, możemy rozpocząć treningi od 8 roku życia. Tym bardziej, że w początkowej fazie są to treningi typowo ogólnorozwojowe oraz uczące techniki boju, rwania, podrzutu.
Czyli to nie ma takiego fizycznego wysiłku, ciężarów podnoszenia.
Nie, nie, nie. Tu skupiamy się najwięcej na przygotowaniu ogólnym zawodników i nauczeniu techniki. Ci zawodnicy do praktycznie 13 roku życia nie biorą udziału w typowych zawodach podnoszenia ciężarów. Są to zawody oceniające ich technikę oraz sprawność ogólną, czyli szybkość, skoczność, moc. Natomiast już od 13 roku życia treningi są typowo specjalistyczne pod kątem podnoszenia ciężarów, gdzie już zawodnik startuje w zawodach typowo, żeby wyrwać, podrzucić jak najwięcej. Są też grupy wiekowe. Akurat u nas w naszej dyscyplinie są to grupa wiekowa do lat 15, do lat 17, do lat 20 i do lat 23. Oraz później już powyżej to już zawodnicy tak zwani seniorzy.
Czyli tak naprawdę z tego, co słyszę, do wieku 13 lat, czyli tak powiedzmy zamykając może szkoła podstawowa, nie mówimy o ciężarach, mówimy bardziej o takim bardziej personalizowanym WF-ie, czyli to, co w szkole nie ma, co teraz się słyszy ogólnie właśnie, że ten WF jest tak trochę zaniedbywany, to tu tak walczymy o tą kondycję tego chłopaka, o ten ogólny rozwój organizmu.
Tak, tak, tak,
No bo tak jak widzimy, ktoś pomyśli, że ciężarowcy to są chłopacy niscy, a tutaj większość jest wyższa ode mnie, czyli pewnie po 1,80 m mają, pomimo tego, że nawet nie mają tych 20 lat, a to są to szczupli chłopacy, którzy robią bardzo fajne wyniki.
tak. Tak, tak. Tym bardziej, jak się okazuje, troszkę taki stereotyp był w przekonaniu społecznym, że podnoszenie ciężarów powoduje zahamowanie wzrostu czy wady, uszkodzenie kręgosłupa. Jak się okazuje i przykładem są to akurat ci chłopcy, wręcz można powiedzieć przeciwnie. Podnoszenie ciężarów bardzo pozytywnie wpływa na ich rozwój fizyczny. Są to chłopcy na pewno lepiej zbudowani, lepiej wyglądający od swoich rówieśników nie trenujących.
No często słyszymy, że problem dzisiejszych czasów to są młodzi dzieci, znaczy młodzi chłopacy, młode dzieciaki, którzy siedzą przed komputerem, gry, jedzą fast foody, problem z otyłością, a tu są szczupli, wysportowani chłopacy.
Tak, tak. I co mnie bardzo cieszy, Akurat ci moi zawodnicy z wiekiem potrafią dbać już nie tylko o trening, typowy podnoszenie ciężarów, ale sami dbają o to, żeby stosować dietę, mają możliwość konsultacji z osobami, które z nami, z klubem współpracują odnośnie odżywiania, przygotowania ogólnego. Ich trening praktycznie trenują od 5 do 10 jednostek treningowych tygodniowo. Ich trening nie polega tylko na podnoszeniu ciężarów, to jest przygotowanie ćwiczenia ogólnorozwojowych, także ich praca to jest ogromna, ale daje efekty w postaci medali.
No widzimy, wyniki są bardzo, bym powiedział, obiecujące, bo tu niektórych chłopaków już słyszę, że ćwiczą 4, 5, 6 lat i są mistrzami Polski. To moim zdaniem to jest tylko przedsmak, żeby iść o krok dalej, być mistrzem Europy, być mistrzem świata, jeżeli to tak dalej pójdzie i tej pasji, tej energii starczy na te ćwiczenia, bo jeżeli to jest w ten sposób, że te ćwiczenia trwają nie tylko dzień, dwa, ale tak naprawdę codziennie i to po kilka godzin, to trzeba naprawdę mieć dużo samozaparcia w sobie i chęci, żeby to dalej rozwijać.
Tak, ale uważam, myślę, że wiadomo, zmieniają się czasy, zmienia się podejście młodzieży. Dzisiaj troszkę taki dla mnie to jest stereotyp, że komputer odciąga dziecko od sportu. Jest to nieprawdą, tylko kiedyś, gdy nie było internetu, sami jak w młodości doskonaliliśmy się, biegaliśmy, skakaliśmy po drzewach, przez płoty, całe lata graliśmy na łąkach.
Tak. Całe lato w piłkę graliśmy. Tak.
Dzisiaj pewne rzeczy są zakazane, zabronione, bo nie pójdziemy na rzekę wykąpać się, bo tam jest zakazane. Ale widzę po tych chłopcach, że to można zrobić inaczej. Można ich przyciągać do sportu. Oni wręcz na treningach odpoczywają. Oni potrafią też wiele godzin spędzać przed komputerem, ale trening to jest akurat dla nich takie coś, co potrafi ich oderwać. A co zrobić, żeby oni przychodzili? Wystarczy fajna atmosfera. Mamy fajną atmosferę w klubie, gdzie klub jest praktycznie naszym jak gdyby drugim domem, gdzie się spotykamy, fajnie spędzamy czas, gdzie przychodzą rodzice interesujący się ich osiągnięciami, którzy jeżdżą z nami na zawody. I dla mnie to jest najbardziej takim docenieniem naszej pracy, naszej atmosfery, jak w środowisku podnoszenia ciężarów mówi się, że husaria to nie klub, husaria to rodzina.
No bo tak.
Ale to powoduje, że ci chłopcy bardzo chętnie przychodzą. Mało tego, proszę sobie wyobrazić, że praktycznie 90% moich zawodników to są chłopcy nie z Lubrańca, z miasta, ale z okolicznych wiosek. I oni nie ma, że zima, że deszcz pada, potrafią przyjechać na rowerze, bo ma trening.
W tej chwili ja nie mam listy obecności na treningach, bo wiem, że oni będą na treningu. Dla nich nie ma. Jeżeli już naprawdę nie może tego treningu odbyć w wyznaczonym terminie, on sam proponuje, kiedy w sobotę czy w niedzielę przyjdzie i ten trening wykona.
Czyli tak naprawdę dużo zależy od samego uczestnika, że on cały czas chce. Na siłę nikt nie zrobi sportowca, to sportowiec sam musi chcieć się sam udoskonalić.
Tak, tylko że... Tak, tylko że też myślę, że to chłopcy potwierdzą, że to jest dla nich przygoda życiowa, a oni dzięki podnoszeniu ciężarów zwiedzają całą Polskę. Damian w tamtym roku był praktycznie na 6 obozach sportowych. Władysławowo, Zakopane, gdzieś Giżycko.
Giżycko.
Mało tego, oni mają bezpośredni kontakt z gwiazdami sportu polskiej, z ludźmi, których mogli podziwiać tylko i wyłącznie na ekranie. Dzisiaj dla nich to są ktoś...
Niemalże koledzy już ponałożowo.
Tak. Także oni moim zdaniem też wiedzą, że zyskują, poznają miasta, poznają regiony, poznają środowisko podnoszenia ciężarów, które jest specyficznym i bardzo fajnym środowiskiem. Tam wyjazd na zawody to jest naprawdę fajna, fajna sprawa i uwielbiamy spotkania z tymi naszymi rywalami z pomostu, ale kolegami w życiu codziennym.
A jeżeli słyszymy, że to wymaga tyle pracy, tyle zaangażowania, że to nie jest problem pogodzić pomimo tego młodego wieku chęci do sportu z nauką, czy nie ma problemów, czy jak niektórzy pomyślą sobie, że o, to na drugie miejsce idzie nauka i później problem, że no jeszcze tak jak mówię, są stereotypy, mięśniak mało może inteligentny, ale to też każdy patrzy przez pryzmat tego, że ten sport wiecznie nie będzie trwał, czy nie będzie dalej problemu ze szkołą, powiedzmy, nie wiem, czy średnią, czy szkołą wyższą, czy z jakimiś klubami.
Tak. To znaczy my też uważamy w ten sposób, że mimo wszystko nauka jest na pierwszym miejscu, ale idzie to pogodzić i jeżeli się trafi jeszcze na fajną szkołę, a za taką naprawdę i tu ukłony w stosunku do dyrekcji i grona pedagogicznego szkoły w Marysinie, gdzie stworzyli naszym zawodnikom warunki, gdzie cieszą się, gdzie chłopcy mogą chodzić do szkoły, uczyć się, ale jednocześnie są doceniani i też nauczyciele pomagają w tym, żeby pewne zaległości, jeżeli związane z zawodami, żeby mogli odrobić.
No domyślam się, że trzeba być też wyrozumiałym właśnie odnośnie wyjazdów.
Tak.
No treningi jak najbardziej można, jeżeli to jest blisko, pogodzić, ale wyjazdów już nie pogodzimy tego bezpośrednio ze szkołą trzeba, nie?
Tak. Już ciężko, tak.
Z WF-u pewnie wszyscy mają piątki albo szóstki.
A wiadomo, no nie.
<laughs> Nie?
<laughs> Akurat Kacper ma trójkę z WF-u.
Nie.
No to wbrew pozorom wydawałoby się, że <laughs> WF musiał być numer 1, ale tak widzimy, to nie jest tak, że musi to być 1 do 1.
Nie, Kacper jest tylko najlepszym zawodnikiem Polski do lat 15, ale ma trójkę.
Zdarzają się fajne sprawy, bo jak na przykład Kacperek, gdy ostatnio wróciliśmy z Mistrzostw Polski LZS, przywitali go sąsiedzi ogromnym transparentem, witamy Mistrza Polski.
Czyli tak naprawdę pomału taka lokalna gwiazda się robi.
Bardzo miłe, tak, tak.
To też pewnie buduje, motywuje do jeszcze większego wysiłku, jeszcze walki.
Myślę, że ich chłopaków wiele spotyka takich sytuacji, gdzie są rozpoznawani, gdzie zresztą widać nawet na naszym Facebooku ogromną ilość polubień i zainteresowanie mieszkańców regionu naszymi osiągnięciami. Bardzo, bardzo dużo odczuwam takich rzeczy.
To jest też pewnie kwestia, nie wiem jak chłopacy to może odebrali, może sami powiedzą, czy to na początku jak zaczynaliście ćwiczyć, czy to nie było takie trochę dogryzanie przez kolegów, że tam sportowiec, sportowiec, a później jak się okazało, że macie wyniki, okazujecie się gwiazdą i trochę takiej zazdrości jest już teraz?
Znaczy to tak zawsze jest, że kolega nigdy nie pomoże, nigdy nie wesprze. Zawsze będzie dążył do tego, żeby zniszczyć tą karierę, ale tak to nigdy nie było tak, żeby pomógł w tym.
Aha.
Zawsze.
A czy teraz powiedzmy z perspektywy tego, że już jesteście znani, rozpoznawani, właśnie tak tu słyszymy, że sąsiedzi witają was jak gwiazdę, która wraca z jakiegoś tam niemalże walki na tarczy, czy teraz już zazdroszczą, czy się przyznają do tego, czy nie?
Znaczy, nie przyznaję się, ale widać, że zazdroszczą tego.
Nie. I to w jakiś sposób też motywuje, buduje do tego, żeby jeszcze więcej?
Tak, bo to motywuje do tego, żeby mieć coraz większe wyniki, udowadniać, że się jest lepszym i pokazać to.
Mhm.
No, na pewno na treningach i ogólnie na sali naszej treningowej bardzo pomagają nam sprzęt, który dostaliśmy od właśnie firmy Krukowiak. Również tam zwykłe niby staki na koła, które wydają się mało potrzebne, tak naprawdę są bardzo potrzebne, bo i mamy porządek na tej sali tak naprawdę czysto, jak i na sztangi również.
Mhm. No to ja może zaproponuję dla naszych widzów, jeżeli chcieliby zobaczyć, jak wygląda taki może trening, czy to jest właśnie kwestia, w jaki powiedzmy technicznie to wygląda, w jakikolwiek sposób wygląda klub sportowy Husaria, to możemy się do nich wybrać na taki jeden z treningów i tylko dajcie nam znać, widzowie, czy chcielibyście to zobaczyć i to będzie na przykład tematem kolejnego filmiku za 2, 3 może tygodnie. Gdzieś tam sobie wspólnie ustalimy, zobaczymy jak to wygląda, bo sam powiem szczerze, jestem ciekaw, jak to wygląda i może byśmy tam gdzieś może szarpnęli, spróbowali tam lekko też ciężarów podnieść, zobaczyć, czy się nadaje na takiego kandydata nowego sportu.
Tak jest.
A też ostatnie pytanie może do trenera. Czy to jest tak, że każdy może przyjść, no brzydko mówiąc, z ulicy i powiedzieć, że ja chcę być ciężarowcem i mógłby zacząć ćwiczyć?
To
Czy to jest kwestia może wieku już, że za starsza osoba nie może?
znaczy, może w wieku troszkę tak. Wiadomo, że już młodzieniec powyżej 18-17 roku życia raczej już ciężko byłoby mu pewne wyniki osiągnąć, ale czy może każdy? Tak. Ja uważam, że może każdy rozpocząć taką przygodę. Z czasem zobaczy, czy będzie się nadawał, czy będzie osiągał wyniki. Być może wystarczy mu to, że fajnie się rozwinie fizycznie, a być może jest w nim ukryty talent i będzie akurat tym ciężarowcem. Tym bardziej, że to akurat chłopcy to są postrzegani w dzieciństwie byli jako antytalenty sportowe. No, Antytalenty sportowe dzisiaj przywożą medale Mistrzostw Polski. Natomiast jeszcze co tu do Maćka chciałem dodać, Maciek wspomniał o sprzęcie. Tak, od wielu lat firma Krukowiak wykonuje dla nas potrzebny sprzęt i gdyby Państwo zobaczyli wykonanie tego sprzętu, jest on lepszy niż taki sam proponowany w specjalistycznych sklepach. Natomiast ja tak osobiście chciałem jeszcze raz podziękować, bo moja przygoda z Krukowiakiem trwa już 31 lat. Od 1990 roku, gdzie rozpocząłem pracę w szkole podstawowej w Kąkowej Woli. Tam było trzech takich marnych smyków, Seweryn, Rafał, Radek, gdzie pan Janusz zakładał firmę i już od tego momentu zaczęła się pomoc tam, gdzie ja byłem, tam był Krukowiak. To była pomoc w wyposażeniu szkoły w Kąkowej Woli, to była pomoc, już zacząłem pracę w Lubrańcu, pomoc dla siatkarek, dla piłkarzy. Dzisiaj firma Krukowiak pomaga husarii podnoszeniu ciężarów i jeszcze raz mogę tylko powiedzieć, że dziękuję, bo dzięki takim osobom jak pan Janusz, Radek, Seweryn, dzieciaki mogą się rozwijać. To są, proszę Państwa, ogromne koszty takie naszych wyjazdów, bo to są wyjazdy kilkudniowe i gdyby nie dobre serce i ta pomoc, to ciężko byłoby, żeby husaria tak się rozwijała. Na pewno też jeszcze może muszę podziękować pani Lucynie, bo też wspaniała osoba też nam pomaga.
To ja
Ja dziękuję za te 31 lat znajomości i pomocy państwu Borkowskim.
Nam też w imieniu firmy jest bardzo miło, tym bardziej, że jeżeli możemy cokolwiek zrobić dla tej naszej małej społeczności lokalnej, to jak najbardziej tak, a z tego co słyszymy, ta lokalna społeczność odwdzięcza nam się i promuje nasz rejon, no już można powiedzieć na świecie, bo z tymi wynikami jesteśmy pewni tego, że o ile znamy teraz powiedzmy te pierwsze gwiazdy ekranu, Lewandowski, jeżeli chodzi o piłkę nożną, ale tutaj jeżeli chodzi o sporty siłowe, to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, kiedy każdy będzie znał Lubraniec, a dzięki, widzimy na koszulkach, dzięki Husarii będzie również znał jeszcze gdzieś tam w świecie ten bardziej tego naszego Krukowiaka. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dla chłopaków mamy parę gadżetów, które za chwilę przekażemy. I pamiętajcie, jeżeli chcielibyście zobaczyć trening lub macie pomysł na kolejny filmik, dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy również pod filmem, mamy link do fanpage'a, jeżeli chodzi o klub sportowy Husaria. Wpadnijcie też, zobaczcie tam, jak wyglądają chłopaków wyniki, jak wyglądają zdjęcia zawodów, jak wyglądają również filmiki, bo również umieścimy link pod tym do kolejnych filmików, gdzie możemy zobaczyć chłopaków typowo już w akcji podczas bicia rekordów.